Mam takie coś, że kiedy czytam jakąś książkę, która kompletnie mnie zachwyci, która skradnie moje serce, to od razu zaczynam interesować się tym, w jaki sposób ona powstawała, od razu zaczynam drążyć, chcąc dowiedzieć się jak najwięcej. I moje szczęście polega na tym, że wiadomo bardzo dużo na temat tego, jak powstawał Harry Potter, jak Rowling planowała pisać te kolejne tomy, jakie miała pomysły na poszczególne sceny czy też rozdziały. I w związku z tym dzisiaj chciałbym Was zainteresować takim tematem, który wydaje mi się być bardzo, bardzo ciekawy, mianowicie jak wyglądały pierwsze szkice pierwszego rozdziału Kamienia Filozoficznego. Jak ta historia miała się rozpocząć zgodnie z pierwotnymi planami Rowling, w jaki sposób miała ona dać nam pierwszy wgląd w ten świat magii i czarodziejstwa, który mieliśmy poznać w całym cyklu o Harrym Potterze. Dane do tego filmiku wziąłem ze starej strony jkrowling.com, gdzie dzieliła się pisarka z tym, w jaki sposób wymyślała te pierwsze rozdziały Kamienia Filozoficznego i też zdradziła co nieco i przedstawię Wam po prostu tłumaczenie tego, co sama Rowling na ten temat powiedziała, ale również przedstawię Wam bogate streszczenie jednej z pierwszych wersji pierwszego rozdziału, która została zawarta w tej oto książce. Harry Potter, Podróż przez historię magii. Zresztą tutaj jest sporo takich rękopisów Rowling pozwalających zobaczyć, co też kryło się głębiej, jakie plany miała Rowling, byśmy mogli sobie porównać, w jaki sposób te plany zostały zrealizowane lub nie, jakie myśli krążyły w głowie autorki, kiedy tworzyła poszczególne, no powiedzmy to, sceny. Ale zacznijmy od tego, co było powiedziane już na stronie jkrowling.com, czyli jak Rowling planowała rozpocząć Harry'ego Pottera i Kamień Filozoficzny, bo tutaj też warto zaznaczyć, Rowling w 1990 wpadła na pomysł napisania tej książki, a ukończyła pisanie 5 lat później, w 95. Było tam mnóstwo planów, mnóstwo zmian, mnóstwo rzeczy, które sprawiły, że ta książka, no, ma jednak bardzo, bardzo bogate tło. A zatem kilka słów od Rowling z jej własnej strony, ze strony, zaznaczmy to, już dziś niedostępnej, bo dzisiaj zastąpiła ją nowa wersja strony jkrowling.com. Powstało wiele różnych wersji pierwszego rozdziału Harry'ego Pottera i Kamienia Filozoficznego i ta, którą ostatecznie umieściłam w książce, nie cieszy się szczególnym uznaniem. Wiele osób mówiło mi, że początek w zestawieniu z resztą mojej twórczości jest ciężki do przebrnięcia. Główną przyczyną problemów z tym rozdziałem, częstą w odniesieniu do książek o Harrym Potterze, było to, że z jednej strony musiałam przekazać mnóstwo informacji, a z drugiej jeszcze więcej ukryć. Powstało wiele różnych wersji, w których widzieliśmy Voldemorta przybywającego do Doliny Godryka i mordującego Potterów. I w pierwszych szkicach miejsce ich pobytu zdradzał Mugol. Wraz z ewolucją opowieści to Pettigrew został zdrajcą, więc ten okropny Mugol wyleciał. W innych szkicach był bohater, którego nazwałam Pirates. Jego nazwisko oznacza dosłownie złoto dla głupców. Był sługą Voldemorta i spotkał się z Syriuszem przed domem Potterów. I mimo że bardzo lubiłam tę postać, ona również została odrzucona.
Był elegancikiem i nosił białe jedwabne rękawiczki, które miałam w planie artystycznie poplamić czasami krwią. Swoją drogą jest to też moja ulubiona postać spośród tych wszystkich, które Rowling odrzuciła, bo miała naprawdę ciekawe pomysły, jeżeli chodzi o postaci, które finalnie do Harry'ego Pottera nie trafiły, natomiast tego typu śmierciożerca, taki elegancik, no to mogłoby być ciekawe. Bardzo, bardzo wczesne wersje robocze pierwszego rozdziału Kamienia Filozoficznego przedstawiały Potterów mieszkających na odległej wyspie i rodzinę Hermiony mieszkającą na lądzie. Ojciec Hermiony dostrzegł coś, co wyglądało na eksplozję na morzu i wypłynął w sztorm, by znaleźć ciała w ruinach domu. Nie mogę sobie przypomnieć, dlaczego uważałam to rozwiązanie za dobry pomysł, ale to musiał być naprawdę wczesny zamysł, bo we wszystkich kolejnych szkicach Potterowie zostali przeniesieni do Doliny Godryka. Zatem parę słów podsumowania. Mugol zdradzający miejsce pobytu Potterów, Mugol zdradzający ich miejsce pobytu Voldemortowi. No, ciekawe, ciekawe powiązanie, ciekawa współpraca. Z drugiej strony Pirates, czyli no, postać, która mogłaby tutaj sporo namieszać. Z trzeciej strony Potter odebrany przez pana Grangera. Czy on mieszkałby wtedy z Grangerami, czy wychowywałby się jako przyszywany brat Hermiony? No ciężko jest tutaj określić, natomiast ciekawszą koncepcją jest ta, o której Rowling wspomniała w odniesieniu do pierwszego rozdziału Księcia Półkrwi. Bo Rowling, jak pamiętamy, rozpoczęła szósty tom Harry'ego Pottera od sceny toczącej się w gabinecie premiera Mugoli, kiedy to przybywa do niego Knot, by poinformować go o tym, że Voldemort powrócił. I co ciekawe, ta scena bardzo długo dojrzewała w głowie Rowling, bo Rowling sama planowała w ten sposób rozpocząć Kamień Filozoficzny, ewentualnie Więźnia Azkabanu, a potem starała się to przemycić w Zakonie Feniksa, ale dopiero na etapie Księcia Półkrwi udało jej się to zrobić dobrze i dlatego dopiero wtedy mogliśmy przeczytać rozdział, w którym premier mugolski zostaje poinformowany o tym, co się dzieje. Co ciekawe, pierwsze szkice Harry'ego Pottera i Kamienia Filozoficznego rzeczywiście bazowały na tym, że miało dojść do takiego spotkania już teraz. I co najlepsze, dość szczegółowy opis tego spotkania i całej tej sytuacji, dość szczegółowe przedstawienie tego pierwszego rozdziału zawarte jest właśnie w tej książce. Ze względu na prawa autorskie ja nie mogę Wam przytoczyć pełnego tłumaczenia, dlatego pozwólcie, że przytoczę Wam bogate w szczegóły streszczenie tego fragmentu, który został zawarty w tej książce, byście mogli zobaczyć, jak Rowling planowała rozpocząć tę książkę w jednym z bardzo wczesnych szkiców i też jak wyglądały niektóre postacie, co robili ci bohaterowie i jakie nosili imiona, bo to też jest ciekawe. Hagrid przybywa do Knota i opowiada mu, nie zdradzając oczywiście za wiele, co dzieje się na świecie, jak wygląda sytuacja. Ponieważ Knot, który jest w tym szkicu premierem mugolskim, a Hagrid jest wysłannikiem świata czarodziejów, Tak naprawdę nie ma pojęcia, co stoi za różnymi wypadkami. Hagrid odnosi się tutaj do jakiegoś wypadku z udziałem pociągu i tłumaczy, że faktycznie jest zagrożenie, które mugolom trudno jest tak naprawdę sklasyfikować. I Knot tutaj dopytuje, czy chodzi o te znikające domy i pomordowanych ludzi. Tyle że znowuż Hagrid tutaj nie wie, czy dochodzi do jakichkolwiek mordów, czy też do uprowadzenia. Bo Voldemort, oczywiście jego imię nie pada, w ogóle nie pada w trakcie tego tekstu, ponieważ nikt tego imienia nie używa. Voldemort, który jest czerwonookim karłem, tak, serio, Rowling wymyśliła sobie czerwonookiego karła na etapie tych pierwszych szkiców. Jest postacią, jest osobą, która naprawdę zaczyna siać spustoszenie w magicznym świecie i zaczyna też to spustoszenie przenikać do świata mugolskiego. Co więcej, w tym szkicu Hagrid tłumaczy Knotowi, że Voldemorta nie można postrzegać jako człowieka, bo to już nie jest człowiek, bo gdyby Voldemort, i tutaj zacytuję, gdyby był w choć części ludzki, można byłoby go zabić. To sugeruje już na tym etapie, że Voldemort jest nieśmiertelny. Więcej nawet, Hagrid, dopytywany przez Knota o to, czy naprawdę Voldemorta nie da się zabić, odpowiada twierdząco, tak, nie da się go zabić, ale Dumbledore pracuje nad tym, żeby było to możliwe. Czyli to już jest taka mała sugestia tego, że Voldemort w jakiś niewyjaśniony sposób jest powiązany z tym życiem, że Voldemorta zgładzić nie będzie tak łatwo. Byłoby to już jakieś wprowadzenie do Horcruxów i rozumiem, czemu Rowling z tego zrezygnowała, bo byłoby to dużo, dużo za szybko, biorąc pod uwagę to, że cała seria miała sobie liczyć 7 tomów. Co ciekawe, z samej rozmowy jasno wynika, że to jest dopiero początek tej ścieżki Voldemorta, tej drogi ku potędze. On nie jest jeszcze wystarczająco silny, nie ma wystarczającej liczby sojuszników, ale w momencie, kiedy ta jego potęga urośnie, kiedy on zdobędzie władzę, nikt nie będzie bezpieczny. Na co Knot, bardzo dzielny premier, odpowiada, że w zasadzie i tak planował iść na emeryturę i że planuje z żoną przenieść się, bo mają willę w Portugalii. Na co Hagrid odpowiada mu, no fajnie, tylko że w Portugalii również nie będziesz bezpieczny. Ale jest jedna nadzieja, bo również w tym wczesnym szkicu jest jedna osoba, której Voldemort się lęka i tą osobą jest Dumbledore. Tak. Ten Dumbledore, który właśnie opracowuje plan unicestwienia czerwonookiego karła. Tutaj pada dość ciekawe pytanie ze strony Knota. Co będzie, jeżeli Voldemort do niego przyjdzie? Na co Hagrid bezceremonialnie odpowiada, no wtedy będziesz trupem, bo nikt nie przeżył ataku ze strony Voldemorta. Po czym to, po takim, no powiedzmy to, optymistycznym zwieńczeniu podnosi Hagrid swoją różową parasolkę i znika. Tak, Hagrid znika przy użyciu swojej parasolki. Ciekawe, czy ona była świstoklikiem, czy miała jakieś inne moce, nieważne. Natomiast sam Knot popada w takie otępienie. On nie do końca wierzy w to, co się wydarzyło. Nie jest przekonany, czy ten Hagrid naprawdę u niego był. Dlatego, żeby gdzieś zakotwiczyć się, zostawił szklankę, z której Hagrid pił brandy.
I nie pozwalał jej ruszać. Ta szklanka cały czas była na jego biurku po to, by mógł na nią spojrzeć i zawsze sobie uświadomić, że tak, ten olbrzym naprawdę do mnie przyszedł, tak, ten olbrzym naprawdę mówił o tych niewyjaśnionych rzeczach, tak, ten olbrzym naprawdę oznajmił mi w jakiś sposób, że istnieje świat czarów. Uprzednio też ten olbrzym przedstawił Knotowi instrukcję ze strony Dumbledora, który zażądał, no dobra, poprosił, zażądał, by Knot przekazał mediom informacje dla Mugoli. Mugole muszą się strzec, Mugole muszą się chronić, muszą być uważni. Jeżeli ktoś będzie pytał, nie mogą mówić, gdzie ten ktoś mieszka, tak? Nie mogą zdradzać siebie nawzajem. Co więcej, też Knot, informując opinię publiczną o zagrożeniu, nie może zdradzić, że ma do czynienia społeczeństwo z czarodziejską stroną. Istnienie w ogóle czarodziejów musi zostać zachowane w bezwzględnej tajemnicy. Knot decyduje się spełnić to polecenie, zwołuje konferencję prasową, na której pojawiają się media i wtedy Knot wychodzi i opowiada im, że jest jakiś taki mały, czerwonooki karzeł, który to jest zagrożeniem i żeby wszyscy uważali, żeby mu nic nie mówić, żeby każdy miał się na baczności i tak dalej, i tak dalej. Kiedy prosi dziennikarzy o zadawanie pytań, wszyscy patrzą na niego i milczą. Nikt nie zadaje pytań, ponieważ wszyscy są przekonani, że Knotowi po prostu odbiło, że mu się klepka odkleiła i jakież to on głupoty opowiada. No to jest taki duży cios już wymierzony w pozycję premiera i w związku z tym do jego gabinetu przybywa potem nie kto inny jak Vernon Dursley. Tyle, że Vernon nie kończący się na N, tylko na N-E. Czyli Vernon Dursley, który marzy przede wszystkim, by zastąpić Knota na jego stanowisku. Ten przybywa i o dziwo mówi Knotowi, że wie, na czym polega cała sytuacja i wie, kto do niego przyszedł. Knot jest zdziwiony, ale jak to? Skąd to wiesz? On odpowiada, że wie o wszystkim od samego początku, że zna ludzi tego pokroju, ale oczywiście nikomu się tym nie chwali. Mijają później 3 tygodnie. 3 tygodnie, w trakcie których Knot cały czas, gapiąc się na tę szklankę pozostawioną przez Hagrida, uzmysławia sobie, że to naprawdę nie był sen, ale jednocześnie nagle ni z tego, ni z owego przestały dziać się dziwne rzeczy. Domy przestały znikać, pociągi przestały tonąć, no, ludzie też przestali ginąć bez śladu, w związku z czym zastanawia się, czy udało się tego Voldemorta unicestwić, czy udało się Dumbledorowi, no ale z drugiej strony, gdyby Dumbledorowi się udało, to przecież powinien wysłać kogoś, kto przyszedłby powiedzieć, że tak, słuchaj, zagrożenie minęło. Z drugiej strony, co jeżeli to jest cisza przed burzą i to Voldemort przejął władzę i pokonał tych wszystkich i nie ma już po prostu komu przekazać tej informacji, bo wszyscy dobrzy zostali zgładzeni. Tak, Knot jest rozdarty, nie wie, co ma myśleć, nie wie, czy się cieszyć z powodu tego, że nic się nie dzieje, czy obawiać tego, co nadejść może, aż do dnia, kiedy przybywa do jego gabinetu ponownie Vernon Dursley z zawiniątkiem, z dzieckiem. Kładzie to dziecko na jego biurku i Knot, przyglądając się, widzi, że to dziecko ma ranę na Na czole ranę, która z pewnością pozostawi bliznę. No i tutaj Dursley mówi, że tak, w istocie no to jest to dziecko z tamtej strony i teraz trzeba to dziecko gdzieś przechować. Na co Knot mówi, no słuchaj, ale to jest twój siostrzeniec, tak? Więc to ty się nim zajmij, tak? Weź go do siebie do domu, zaopiekuj się tym dzieciakiem. Na co Dursley odpowiada, że absolutnie takiej opcji nie ma, bo on ma syna o imieniu Didsbury, tak, Didsbury, który jest w tym samym wieku i on nie chce, żeby ten jego synek wychowywał się w takim towarzystwie z dzieciakiem tego pokroju. Na co Knot, już wiedząc, jak ma tę sytuację w zasadzie rozwiązać, mówi: dobrze, dobrze, to daj mi tego dzieciaka, znajdziemy mu dom. Co prawda media zaczną węszyć, zainteresują się sytuacją, no, ale to jest normalne, dawaj tego dzieciaka. No i to jest to, co ostatecznie sprawia, że Dursley decyduje się jednak Harry'ego zabrać do siebie. No i ta sytuacja wiąże się z późniejszym kolejnym przybyciem Hagrida, który przybywa niespodziewanie i zaskakuje Knota, mówiąc, że w istocie okazało się, że Voldemort zniknął, a ludzie, którzy zostali przez niego uprowadzeni, wracają do domów. Już nie grozi nic światu. Co prawda Voldemort nie został zabity i możemy tutaj domyślać się, co się wydarzyło, na co Knot stwierdza, no dobra, ale czy w takim razie plan Dumbledora wypalił, na co Hagrid, ocierając łzy z oczu, mówi, że Dumbledore nawet nie miał możliwości przetestowania swojego planu. Czyli już w tym momencie wiemy, że wydarzyło się coś zgoła innego. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten fragment, o tę wersję pierwszego rozdziału. Ona została tutaj zamieszczona w tej książce w języku angielskim, więc jeżeli ktoś ma ochotę, to myślę, że warto. Co do innych tych początków. Rowling wielokrotnie podkreślała, że opisywała sposób, w jaki Voldemort zabija rodziców Harry'ego. Że te pierwsze szkice były bezceremonialne zupełnie, natomiast zmienił się jej stosunek do tych opisów w momencie, kiedy zmarła jej matka, bo matka Rowling zmarła właściwie niedługo po tym, jak Rowling w ogóle wpadła na pomysł napisania Harry'ego Pottera. I wtedy wiedziała, że to zabicie tych bohaterów nie może być takie lekkie, to nie może być takie proste i dlatego dopiero tę scenę zamieściła w Insygniach Śmierci. Tam dopiero widzimy, w jaki sposób doszło do tego mordu Potterów. Natomiast wiemy też, że powstało kilkadziesiąt wersji pierwszego rozdziału Kamienia Filozoficznego, każda inna, każda z innej strony podchodząca, niektóre rozwijające się, niektóre wzajemnie sobie przeczące. W każdym razie Rowling długo zastanawiała się, jak tę książkę rozpocząć i ja też w jakiś sposób zgadzam się, że ten pierwszy rozdział, Chłopiec, który przeżył, nie jest najbardziej udanym rozdziałem, jest wręcz cholernie nużący i jestem ciekaw, którą z wersji choćby pokrótce przedstawionych dziś wy uznalibyście za lepszą dla rozpoczęcia Harry'ego Pottera i Kamienia Filozoficznego, albo czy macie jakiś własny pomysł, jak ta książka mogłaby się rozpocząć, żeby za dużo nie zdradzić, ale też zrobić dobre wprowadzenie i żeby była ta wersja po prostu interesująca. No i trzymajcie się. Hej!